A teraz <clears throat> dziennikarz, komentator sportowy, aktor i konfer- konferencjer. Chyba wszyscy znamy jego głos. On towarzyszył nam przy wielkich sukcesach naszych sportowców, złotych medalach na olimpiadach, na mistrzostwach świata czy Europy w lekkiej atletyce, skokach narciarskich czy pływaniu. Przemysław Babiarz.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Bardzo dziękuję, że mogę być wśród tej wspólnoty, która chce oblegać Jasną Górę, a w razie czego, jak się domyślam, byłaby gotowa również jej bronić, bo w końcu nie jesteśmy Szwedami. Miałem takie przeczucie w tym roku na początku, od stycznia, że tegoroczny Wielki Post będzie dla mnie wyjątkowy, że stanie się coś bardzo ważnego w czasie Wielkiego Postu. Ponieważ miałem pewne kłopoty ze zdrowiem, wiedziałem, że mam mieć tak zwaną mikrooperację na kręgosłup, ona się miała odbyć dwudziestego ósmego stycznia. To wszystko w cztery dni. Przychodzę, coś się dzieje drobnego, wychodzę i przede mną dalsze zadania w pracy, w domu, w rodzinie. Okazało się, że po tych czterech dniach wyszedłem ze szpitala, ale po następnych czterech do niego musiałem wrócić. Okazało się, że mam zakażenie, że trzeba walczyć z bakterią, która przy kręgosłupie jest wyjątkowo uporczywa, trudno się ją zwalcza, potrzebne są bardzo mocne antybiotyki, no bo kiedy bakteria się zakorzeni w układzie kostnym, to nie ma takiego ukrwienia, takiego dostępu lekarstwa. I tak spędziłem w szpitalu ponad dwa miesiące. Nigdy w życiu wcześniej nie byłem w szpitalu, więc proszę się domyślić, jakie, jakie to było dla mnie przeżycie. W międzyczasie oczywiście rozpoczął się Wielki Post i ten mój Wielki Post to był właśnie ten pobyt w szpitalu. I co się tam działo? Nie będę opowiadał o żadnych szczegółach leczenia, no bo wiadomo, jak to jest. Człowiek poznaje przede wszystkim nie tylko lekarzy, pielęgniarki salowe, ale również współpacjentów, którzy dzielą się, opowiadają o swoich przeżyciach. Patrzy człowiek na ludzkie nieszczęście i myśli sobie, ze mną nie jest tak źle. Ale pewnego dnia, zaraz na początku, zauważyłem na tablicy ogłoszeniowej numer telefonu do kapelana szpitalnego.
Wykręciłem ten numer, miałem przy sobie telefon, miałem komórkę. Odebrał kapłan. Tam, gdzie byłem w szpitalu, posługiwali ojcowie jezuici. I poprosiłem o spotkanie, poprosiłem, aby przyszedł do mnie. Określiłem, gdzie jestem, w której sali. Przyszedł kapłan. I tak od tego czasu przez następne dwa miesiące przychodzili do mnie kapelani szpitalni. Zapamiętałem ich imiona. Był ojciec Zdzisław, ojciec Mieczysław, ojciec Witold. Oczywiście przystąpiłem do spowiedzi świętej, a następnie codziennie przychodzili do mnie z Najświętszym Sakramentem. Codziennie przyjmowałem ciało Pańskie. Przystąpiłem do Komunii Świętej codziennie przez następnych trzydzieści, a może i czterdzieści dni, przez cały Wielki Post. Uświadomiłem sobie, że od czasu Białego Tygodnia, gdy, kiedy byłem u pierwszej Komunii Świętej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, nie byłem tak często dzień po dniu, nie przystępowałem do, do Komunii Świętej. Nie miałem tej mocy obecności Pana Jezusa w moim sercu. I ta obecność pozwoliła mi przetrwać cały ten Wielki Post, bo ten pobyt w szpitalu był dla mnie Wielkim Postem, zresztą uwieńczonym wspaniałym triduum. W szpitalnej kaplicy razem z innymi chorymi uczestniczyliśmy w triduum, czytaliśmy z podziałem na rolę Mękę Pańską w Wielki Piątek, cieszyliśmy się Wielką Sobotą. Tak się złożyło, że wyszedłem ze szpitala pierwszego kwietnia, w dzień Zmartwychwstania Pańskiego, o godzinie czternastej, bo jeszcze do ostatniej chwili trwały badania. Chodziło o to, czy pewien poziom, wskaźnik zakażenia spadł na tyle nisko, że, że mogę już iść do domu. I wyszedłem w dniu Zmartwychwstania Pana Jezusa. Wyszedłem po tym długim, wielkim poście, po tym wspaniałym triduum, odżyłem. Szybko bardzo od tego momentu zacząłem wracać do zdrowia. I to był taki pierwszy w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, to było takie pierwsze doświadczenie. Kiedy Pan Bóg daje takie mocne doświadczenie, to wiadomo, że na coś człowieka przygotowuje. I ja czułem, że ten cały rok będzie pełen różnych wydarzeń, być może i bardzo trudnych, ale że Pan Jezus nigdy mnie w tych okolicznościach i w, w tych warunkach nie opuści.
Potem przyszły inne doświadczenia, ja powróciłem do pracy, pojechałem komentować Mistrzostwa Europy. Kiedy powróciłem po nich, okazało się, że bardzo chory jest mój stryj. Mój tatuś zmarł dwadzieścia pięć lat temu, ale do niedawna żyło jeszcze dwóch jego braci w bardzo podeszłym wieku. Stryj ma, miał dziewięćdziesiąt sześć lat i, i tak się złożyło, że przez następnych kilka tygodni byłem w swoim rodzinnym mieście w Przemyślu i byłem jakby blisko, kiedy on w takim specjalnym zakładzie opieki nad osobami, którymi opieka jest no, niezbędna, paliatywna opieka. Kiedy on tam przy, przebywał, właściwie już czasem nie było z nim kontaktu. Odwiedzała go jego żona, moja ciocia, rówieśnica, też dziewięćdziesięciosześcioletnia. I cały ten czas choroby stryja, a następnie odchodzenia był jakimś kolejnym wielkim etapem, zetknięciem się ze starością, z granicą. A potem były igrzyska. Igrzyska olimpijskie w Paryżu, na których miałem komentować otwarcie, następnie pływackie zawody, lekką atletykę i zamknięcie igrzysk. W czasie tych igrzysk zaraz na wstępie była uroczystość otwarcia, dość pamiętna, bo nie na stadionie, tylko na Sekwanie, bo uroczystość, w czasie której padał deszcz, uroczystość długa. Spodziewałem się, że będzie tam dużo akcentów związanych z rewolucją francuską, że może mogą być też takie fragmenty, które będą nieco godziły w moją wiarę, w chrześcijaństwo. Okazało się, że tak było. Obiecywałem sobie przed tym komentarzem, że postaram się być bardzo powściągliwy, że postaram się dać tym, którzy obserwują, którzy oglądają tę uroczystość w telewizji, wyrobić sobie własne zdanie. Ale był taki moment, kiedy wykonywano piosenkę Johna Lennona Imagine. Ta piosenka już od kilku igrzysk pobrzmiewa przy uroczystościach otwarcia i zamknięcia. Znałem jej treść, już niejednokrotnie wspominałem, że John Lennon, pisząc ją, miał w pamięci idee komunistyczne. Miał w pamięci manifest komunistyczny Karola Marksa i że te idee były mu jakoś bliskie. Sam zresztą określił, że, że wprawdzie nie jest komunistą, czyli członkiem partii komunistycznej, ale że to są te idee, które chciał poprzez tę piosenkę jakoś popularyzować, rozpowszechniać. I wydawało mi się, że moim obowiązkiem jest, żeby ci, którzy znają tylko melodię, może nawet i świetne wykonanie, może pamiętają Lennona jako charyzmatyczną postać popkultury, żeby wiedzieli, o czym jest ta pieśń. Konsekwencja była taka, że zostałem zawieszony w komentowaniu igrzysk. Ale przyznam szczerze, że reakcja, która potem nastąpiła, słowa wsparcia, które do mnie docierały, obrona, którą podjęli moi koledzy i koleżanki z pracy, wiele słów wsparcia, a także zapewnień o modlitwie, które otrzymywałem od znanych kapłanów mi, od wspólnot, wspólnot zakonnych, sióstr, ojców, braci, przyjaciół, znajomych, że wszystko to pozwoliło mi ten tydzień zawieszenia przetrwać właściwie bez załamania. Sam nie byłbym taki silny, sam bym pewnie nie wytrzymał tej presji. Ale wiedziałem, że taka wielka wspólnota życzliwości, a zdaję sobie sprawę, że wiele osób, które teraz mnie słucha, to, to członkowie tej wspólnoty, która mnie podtrzymywała i podtrzymuje. I chciałbym w tym momencie też wyrazić moją wielką wdzięczność i zapewnienie, jak bardzo, jak bardzo się odczuwa takie wsparcie, jak bardzo to jest potrzebne. I to udało się przetrwać dzięki Bożej opiece, dzięki Bożej pomocy. Ten rok się jeszcze nie skończył. W tej chwili przeżywam jeszcze jedno trudne doświadczenie wraz z moją żoną, bo jest chora i czeka ją operacja. Wiedziałem, zaproszony, że przyjadę tutaj na Jasną Górę przed wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, przed którym niejednokrotnie klęczałem, prosząc i dziękując za otrzymane łaski. I że przy okazji tej wizyty i naszego spotkania będę mógł i pomodlić się w intencji mojej żony. I to jest taka wielka dla mnie nadzieja, że te doświadczenia choroby, która najpierw dotknęła mnie, a teraz dotyka moją żonę, że my przez to przejdziemy mocniejsi. A mocniejsi jesteśmy dzięki obecności Pana Boga w naszym życiu. I tutaj dwie sprawy, do których bardzo mocno chciałbym nawiązać. Pierwsza sprawa to centrum naszej wiary, którą jest Eucharystia.
Dzisiejszy świat niewątpliwie przeżywa taką atrofię zdolności przeżywania świętości, sakrum. Ludzie, którzy są spoza Kościoła, zdają się zupełnie nie rozumieć, czym jest Eucharystia, czym jest istotowa obecność Pana Jezusa w swoim ciele i krwi. Jak wielka moc płynie z tego sakramentu, jednego z siedmiu sakramentów, dzięki których, dzięki którym możemy czerpać moc i łaskę od Pana Boga. Cześć dla Eucharystii wydaje, wydaje się być rzeczą naj, najważniejszą, którą możemy pielęgnować i utrzymać. Nie ma Eucharystii, i to jest druga rzecz, na, chciałem, na którą chciałem zwrócić uwagę, bez kapłanów. Jeżeli chcemy, aby Kościół, który jest w tej chwili targany z różnych stron niepokojami, jeżeli ta łódź Piotrowa ma nadal płynąć w dobrym kierunku ku Panu Jezusowi i z Panem Jezusem, bo jak sam Pan Jezus powiedział, jest i drogą, i prawdą, i życiem. To wiemy, że w rękach kapłańskich chleb zamienia się w ciało pańskie, a wino zamienia się w krew pańską. Więc szczególną modlitwą musimy otaczać kapłanów. Istnieje bardzo poważny kryzys liczby powołań kapłańskich, to wiemy. Kiedy byłem chłopcem kilkunastoletnim i pamiętam swoje uczestnictwo w Triduum Paschalnym w moim rodzinnym mieście w Przemyślu, w czwartek i w piątek zawsze seminarium duchowne uczestniczyło, wszyscy alumni. Było ich wtedy w Przemyślu około sześciuset, po stu na każdym roku, w sześciu latach seminarium. Teraz jest ich znacznie mniej. Ale tym większa musi być nasza moc modlitwy i im większy będziemy odczuwali głód i deficyt kapłanów, choć Polska i tak ma ich wielu na tle innych krajów Europy i świata, tym większa powinna być nasza świadomość, jak godność kapłana, który jest in persona Christi, czyli jest jakby w, w osobie Chrystusa dla nas obecny, ze swoją posługą, jak wielkim jest dla nas darem i jak powinniśmy być z kapłanami solidarni, jak powinniśmy się za nich modlić. I jeszcze jedna sprawa, patrzę, ile zostało mi czasu. Analizujemy różne zagrożenia, zagrożenia wiary, zagrożenia poczucia kierunków, poczucia sensu. Żyjemy w świecie zgiełku, w którym poprzez takie właśnie urządzenia, jak to urządzenie, ja je też mam, Nieustannie dochodzą do nas informacje ważne i nieważne. Dochodzą w ilości tak wielkiej, że nie potrafimy na dobrą sprawę ich filtrować ani oceniać. Czyli zostajemy zarzuceni różnymi informacjami bez w gruncie rzeczy jasnej, jasnej wizji, które z nich są ważne, a które nieważne. Jakby zostajemy wytrąceni z naszej zdolności oceny, a przecież to właśnie nasza ocena, rozróżnianie dobra od zła, prawdy od fałszu, to jest podstawa jakby pracy naszego sumienia, w którym Pan Bóg prowadzi nas przez nasze życie. Jeżeli będziemy to zagłuszać nadmierną obecnością tych wszystkich mgławic informacji, to będziemy tracić kierunek. Chciałbym wspomnieć w tym miejscu o jednej sprawie jeszcze, która wydaje mi się ważna, bardzo mi leży na sercu. Tych spraw jest więcej, ale obiecałem sobie, że o niej muszę powiedzieć. Pierwsze przykazanie Boże, pierwsze z dziesięciu przykazań. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Zastanówmy się nad tym, jak to jest i jak to funkcjonuje we współczesnym świecie, we współczesnym Kościele i w naszym życiu. Czy nie jest tak, że różnego rodzaju bożkowie zaczynają nam naszego Boga w Trójcy Jedynego, Ojca i Syna i Ducha Świętego przesłaniać? Czy nasze uwikłania codzienne nie powodują, że przestajemy odczuwać obecność Pana Boga w naszym życiu? Czy wreszcie nie jest tak, że kulturowo, w kontekście całego świata zaczynamy jako chrześcijanie mieć wątpliwość, czy nasza religia jest tą jedyną prawdziwą religią? Tą, która poprzez Chrystusa, jedynego pośrednika do Ojca, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej niż przeze mnie. Tak mówi sam Pan Jezus. Pan Jezus mówi też, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I to jest ta, ten porządek rzeczy, który inaczej przedstawia się w naszym świecie, a inaczej przedstawia się w perspektywie Bożej. W perspektywie Bożej to Bóg nas powołuje. My nie wybieramy sobie Pana Boga. Jedną z rzeczy, która rzeczywiście zagraża współczesnej wierze, jest wysunięcie człowieka przed Boga. Jakby humanizm miał zastąpić teologię. Jakby socjologia miała zastąpić teologię.
Musimy być bardzo czujni na to. Zwracajmy uwagę na język. Pamiętajmy, że kto chce zrobić rewolucję, ten zmienia język. Tak było zawsze. Tak było od rewolucji październikowej, a i wcześniej rewolucji francuskiej. Po drugiej wojnie światowej komuniści zarządzili w szkołach olbrzymie zbiórki makulatury. Nie wystarczały gazety, trzeba było znosić również książki. Po co to było robione? Po to, żeby stare książki zniknęły z półek. Żeby język się zmienił. Dlatego z takim wielkim pietyzmem podchodźmy do języka, w którym opisujemy wiarę i w którym ją przeżywamy. Z wielkim pietyzmem podchodźmy choćby do pieśni, które przez wieki, kiedy jeszcze piśmiennictwo, czytelnictwo nie było tak powszechne, ale to właśnie pieśń była tą nauczycielką wiary. Bardzo oczywiście doceniam współczesne pieśni religijne, współczesną wrażliwość, ale wciąż nie mogę otrząsnąć się z wrażenia, jakie zawsze na mnie robiła choćby, a jesteśmy na Jasnej Górze, przed tronem Matki Bożej. Hymn My chcemy Boga. Czy my, mężczyźni, jesteśmy tu w takim gronie, są wśród nas oczywiście kobiety, ale to chyba tym bardziej jeszcze nas dookreśla. Czy w tym gronie nie powinniśmy i tego hymnu podjąć, i wielu innych wspaniałych pieśni, które, co tu dużo mówić, są taką katechezą. Pamiętajmy zatem o pierwszym przykazaniu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Pan Jezus jest królem. Sam o sobie tak powiedział, zapytany przez Piłata. Czy ty jesteś królem? Tak, ja jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Królestwo moje nie jest z tego świata. A zatem opozycja, wiara, świat zawsze będzie istniała. Chrystus o tym mówił. Mówił, że będzie znakiem sprzeciwu. Czy zatem mamy iść z prądem i dostosowywać się do świata, czy mamy być wierni Jego Słowu? Na koniec modlitwa, o której przypomniał mi jed-, mi jeden z tych kapelanów i którą od tego czasu, kiedy byłem w szpitalu, odmawiam codziennie. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie.
Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, wzmocnij mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach Twoich ukryj mnie, nie dozwól mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci mojej wezmij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Bardzo dziękujemy. Już teraz za chwilkę połączymy się do, do kaplicy Matki Boskiej, skąd, skąd będzie transmitowany apel jasnogórski, na którym również odnowimy jasnogórskie śluby mężczyzn. Zachęcam do pozostawienia i tu już ostatni punkt naszego dzisiejszego programu. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przybyli, którzy jeszcze pozostali i zapraszam za rok dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dobrej, dobrego powrotu do domu, szerokiej drogi. Szczęść Boże.